Minecraft. Czym właściwie jest gra, o której tyle ostatnio słyszymy? Minecraft jest to prosta gra sandboxowa oparta o świat stworzony z sześcianów. Pierwsza wersja gry ukazała się w maju 2009 roku i była nazwana Classic. Możemy wciąż nią grać za darmo na oficjalnej stronie Minecrafta. Niedługo później jej twórca, Markus Notch Persson, postanowił dalej rozwijać swój projekt, wydając wersję alfa, w której nie chodziło już tylko o budowanie. Nowy tryb gry został nazwany Survival, dodany został m.in. pasek zdrowia oraz potwory, których jedynym celem jest się nas pozbyć. Więc tak prezentuje się menu naszej gry. Mamy tutaj opcję, możemy zmienić głośność muzyki, dźwięków, czułość myszy oraz odwrócić oś myszy i poziom trudności gry. Tutaj mamy wideo, też niewiele opcji, zasięg renderowania terenu, ogólny poziom grafiki, limit klatek i tak dalej. Sterowanie, nie mamy tutaj dużo opcji też. Więc tak, gra wspiera oficjalnie różne mody i pakiety tekstur, ja niczego nie używam, nie lubię ingerować w całą grę, najwyżej używałem jednego pakietu tekstur, ale z nowszym patchem przestał on działać. Multiplayer jest on grywalny od wersji beta, więc można naprawdę świetnie się bawić z przyjaciółmi lub z innymi ludźmi. No i my się udajemy do multiplayera. Oj, tu usunę, poprzednia próba. Już to nagrywam któryś raz. Zawsze coś spieprzę. Więc tak, jak zmarnować sobie życie. Tutaj mamy ziarenko. Ziarenko jest to, najprościej mówiąc, kiedy ktoś, kto gra w Minecrafta, wpisze w to pole to samo co ty, to jego świat będzie identyczny z twoim, gdyż światy w Minecrafcie generują się losowo. To przepuścimy może. Tak właśnie prezentuje się nasz świat. Widzimy, dopiero się tworzy. Widzimy tylko jego zarysy, nie widzimy nawet horyzontu. Więc tak, jeśli jeszcze was nie odstraszyła ta piękna grafika, to jest dobrze i możecie śmiało myśleć o rozpoczęciu swojej przygody z tą grą. Więc tak, możemy dowolnie ingerować w otoczenie, możemy zniszczyć każdy klocek, podnieść go, położyć. Teraz właśnie podnoszę piasek. Piasek jest jednym z dwóch rodzajów klocków, na które faktycznie działa grawitacja, czyli kiedy zniszczymy klocek pod nim, to reszta spada. Cała reszta klocków normalnie w takiej sytuacji zwyczajnie lewitowałaby w powietrzu. Tu mamy ziemię, to może też pokażę. Właśnie jedna ziemia, druga i po zniszczeniu reszta lewituje.
Więc tak, właściwie jedynym naszym celem w grze jest na dobrą sprawę przetrwać. Resztę celi stawiamy sobie sami, gdyż żaden specjalny cel nie jest nam wyznaczony. Budujemy co chcemy, tworzymy co chcemy, wszystko zależy od nas. Gra daje nam nieograniczone możliwości. Więc zbierzemy sobie trochę drewna, że jest to podstawowy surowiec potrzebny do wytwarzania różnych narzędzi. Troszeczkę mi klatkuje, więc nie wiem, troszeczkę jestem spowolniony, ale mniejsza z tym. Jeszcze trochę sobie zbierzemy. No, 9 nam powinno wystarczyć. Tutaj mamy ekwipunek i widzimy tutaj pole do craftingu. Każdy przedmiot, prawie każdy przedmiot w grze możemy dowolnie zmienić na coś innego. Z czego możemy tworzyć bardziej zaawansowane przedmioty. Na przykład widzimy, z drewna możemy stworzyć sobie na przykład crafting table. Jest to stół do craftingu, który daje nam tak jakby pole do craftingu 6 na 6, a nie 3 na 3, a nie 2 na 2. Dzięki czemu możemy tworzyć bardziej zaawansowane przedmioty. Tutaj sobie postawimy, oj, tak, crafting table. I zrobimy sobie pierwszy kilof. Gdyż jest to właściwie najbardziej potrzebne narzędzie. Bez niego nawet... O, widzicie, jaki piękny teren. Że jak ja próbuję zrobić nowy świat, to mi nigdy takie coś się nie stworzy, ale jak już nagrywam, to tak. Dobra, mniejsza, więc tak, do przetrwania będziemy potrzebować trochę węgla, żeby oświetlić wnętrze naszego domku. Właściwie naszego pomieszczenia, już nie można tego chyba nazywać domkiem, gdyż naszym pierwszym schronieniem będzie zwyczajnie dziura w górze. O, tu mamy owce. Właśnie, każde zwierzę w grze musimy zabić, aby pozyskać z niego cokolwiek. A owca jest tym fajnym wyjątkiem, że nie musimy jej wcale zabijać, a otrzymujemy z niej wełnę. Wystarczy raz ją uderzyć. Może dokopiemy się do węgla. Pierwsza zasada Minecrafta: nie kop pod siebie. Zawsze możesz dostać się do jakiejś jaskini, no i nie skończy się to na pewno dobrze. Zbierzemy tylko trochę węgla, gdyż troszeczkę czas mnie goni. O, jeszcze kamień. Może wrócimy tam.
Właściwie po co musimy się chronić? Gdyż w nocy, a właściwie w ciemnościach, nie musi to być noc, może to być jakaś jaskinia, zaczynają spawnować się potwory, takie jak zombie, szkielety oraz wybuchające creepery. To jest... Oj, nie o to mi chodziło. To jest chyba najwredniejszy mob w tej grze. Jak taki do ciebie podejdzie, to już właściwie jest pewny zgon. Więc tak, może tutaj podbijemy do tego wzgórza. Sobie wykopiemy. Zrobię taki prowizoryczny dom na sam początek. Tak jak mówiłem, nie musi to być nic specjalnego, byle moglibyśmy się w nim schować. Wykopiemy sobie malutkie pomieszczenie. Nasza postać jest wysoka na dwie kratki, więc tyle w zupełności wystarczy. Bardziej zaawansowane surowce możemy znaleźć głębiej pod ziemią. Najrzadszym surowcem w grze jest diament, który możemy znaleźć na dolnych poziomach mapy, gdyż mapa właściwie w dół i w górę nie jest nieskończona, gdyż na dole blokują nas specjalne klocki, których nie da się zniszczyć, a po prostu wyżej nie da się już potem budować. No i to chyba wszystko, co możemy pokazać. Drzwi sobie zrobimy do naszej... No nie, zrobiłem już drzwi, nie? Tak się zagadałem, że nawet nie wiem, co robię. Zrobimy sobie łóżko. Do łóżka potrzebujemy deski oraz wełnę jakiegokolwiek koloru. Łóżko pozwala nam natychmiastowo zakończyć noc, ale powinniśmy go używać z rozwagą i tylko w zamkniętych pomieszczeniach, gdyż jeśli zaśniemy na otwartym terenie, to w nocy może nas obudzić jakikolwiek potwór, no i to nie będzie zbyt miłe spotkanie. Co jeszcze zrobimy sobie? Pochodnie. Z jednego węgla i jednego patyka możemy zrobić 4 pochodnie, więc zrobiłem sobie 16. Możemy oświetlać teren w nocy oraz w swojej jaskini, domu i kopalniach, co zapobiega spawnowaniu się potworów. No i to chyba tyle tematyką Minecrafta. Jeśli nie zraziła was grafika, a jesteście ambitnymi osobami, to naprawdę polecam wam tą grę. Można ją kupić całkiem niedrogo, gdyż około 10 euro to naprawdę nie jest dużo za tak wiele godzin wspaniałej rozrywki. No i ja się będę z wami żegnał.
Zapraszam na następny odcinek. Jak zmarnować sobie życie. Komentujcie, subskrybujcie. Nara!